Jesteśmy przy stoisku firmy Sygnis, ze mną Andrzej Burks, firma Sygnis, bardzo szerokie spektrum działań, drukarki 3D, usługi drukarek 3D, związane z usługi druku, przepraszam, szkolenia, warsztaty
Szkolenie. Tak. I wdrożenia do firm.
i wdrożenia do firm, czyli szeroko pojęte usługi konsultingowe.
Jak najbardziej.
Andrzej, współpracujemy razem przy Blenderze, który cieszy się tutaj olbrzymim powodzeniem.
Tak, bardzo mnie to cieszy. Blender, mamy nadzieję, że to będzie przyszłość druku 3D. Program open source'owy, skąd się wywodzimy w większości wszyscy, jeżeli chodzi o ruch. No i program oferujący coraz większe możliwości. Możliwość różnego rodzaju nakładek, możliwość projektowania, coś wspaniałego. Serdecznie zapraszam zresztą na warsztaty, które też dzisiaj się będą po raz kolejny odbywały. Razem współpracujemy z Centrum Druku 3D, jeżeli chodzi o centrum szkoleniowe i razem projektujemy w 3D i szkolimy z tego ludzi. Serdecznie zapraszam na takie warsztaty. Również zapraszam na warsztaty, które mają edycję dla dzieci, gdzie uczymy dzieci projektowania w 3D. Może nie zaczynamy od Blendera, zaczynamy od innych programów, ale jest to bardzo interesujące i bardzo ciekawe.
Od Minecrafta.
Od Minecrafta, tak, no to jest tak dość autorski, innowacyjny pomysł. Bardzo dużo dzieci gra w Minecrafta i chcemy wykorzystać akurat tą grę, która pożera im mnóstwo czasu na coś pożytecznego, pozytywnego, czegoś, co mogło się nauczyć na przyszłość. Oparliśmy się o to, z tego zaczynamy, potem przechodzimy przez inne programy, aż dochodzimy też do Blendera również.
Skoro tak przechodzimy do kolejnych rzeczy, parę słów na temat drukarki 3D, która jest sygnowana waszym logo Sygnis. Opowiedz o nim.
To jest drukarka oparta o projekt MakerBota 1 Duala Replicatora. Drukarka dwugłowicowa z podgrzewanym stołem. Dodaliśmy mu zamknięty klosz, który zamyka komorę roboczą. Trochę miało to poprawić wydruki z ABS-u i z nylonu. Drukarka jest sygnowana przez nas, sprzęt jest importowany, ale poza tą drukarką oczywiście mamy inne drukarki w ofercie. Jesteśmy resellerem również drukarki Habo, drukarki Prime 3D XT, jak i również drukarki Pirx, między innymi.
Słuchaj, tutaj na waszym stoisku jest też coś jeszcze zupełnie innego, chociaż związanego z drukiem 3D, mianowicie okulary.
Tak. Okulary. Tutaj najchętniej oddałbym głos Wojtkowi. To jest taki nasz mały startup, który rośnie przy nas, Freedealist. Chłopaki zaczęli personalizować okulary do osób, które mają je w przyszłości nosić. No i najchętniej oddałbym głos Wojtkowi, który zajmuje się tym jako naczelny.
Oddaję głos.
Wcale nie jest naczelnym.
W zasadzie pomysł drukowania oprawek pojawił się jakiś czas temu, dlatego że stwierdziliśmy, że sam rynek druku 3D jest trochę nudny, to znaczy wszyscy oferują, słuchajcie, wydrukujemy wam coś, ale co? Okazuje się...
Na przykład jakąś turbinę.
Nie, nie turbinę.
To...
Niech pan zgadnie, do czego to służy.
Właśnie.
I to jest filmowane, więc nie chcę się ośmieszyć.
To służy do rozlewania wódki jednocześnie na 10 kieliszków, wydrukowane przez firmę Sygnis.
Znaczy to na to bym nie wpadł. <laughs> Na to bym nie wpadł. Wódka z akcyzą? A, czyli nawet też tego nie wiadomo, dobra. <laughs> Kontynuujmy z <laughs> okularami.
W każdym razie żadna z firm nie drukuje czegoś konkretnego, a oferują po prostu usługi druku. Kiedy zrobiliśmy swój własny research, okazuje się, że ponad 90% Polaków nie wie, czym jest druk 3D. Więc możemy im zaoferować wszystko, czyli prawie nic, bo oni nie wiedzą o tym, lub poprzez przedmiot codziennego użytku, z którym będą mieli styczność, oswoić ich z drukiem 3D poprzez danie im zalet druku 3D w dniu codziennym. To znaczy po pierwsze dopasowanie w pełni chociażby noska do kształtu danej osoby. Po drugie, tak,
Okulary, które Wojtek ma na nosie, są stworzone właśnie przez nas dokładnie do kształtu jego nosa. Wystarczą nam dwa zdjęcia, żeby odwzorować kształt czyjegoś nosa i dopasować do niego nosek okularów.
dotarliśmy do badań, że ponad 50% użytkowników okularów ma niedopasowane oprawki. My możemy dopasować wszystkie oprawki każdej osobie bez względu na to, czy ma prosty czy krzywy nos, czy miała jakiś wypadek komunikacyjny, czy nie. Dzięki czemu trafiamy do tych ludzi, którzy do tej pory nie byli usatysfakcjonowani w pełni z oferty salonów optycznych.
Robicie to w tradycyjnej, niskobudżetowej technologii FDM, czyli drukujecie to z plastiku.
Tak, dokładnie tak.
Dokładnie tak.
Natomiast oczywiście sam wydruk to jest dopiero pierwszy etap, że tak powiem, kolejny etap, ponieważ pierwszy jest oczywiście stworzenie projektu, który jest idealnie dopasowany do twarzy przyszłego użytkownika tych okularów. Później jest druk, a później?
Później jest obróbka naszą autorską metodą. Na szczęście mamy tą możliwość, że współpracujemy z laboratorium chemicznym, które jest tak naprawdę w pokoju naprzeciwko nas i mamy dostęp do pełnej gamy rozpuszczalników organicznych. Tak jak tutaj widać na ośmiorniczce, kiedy no zwykły wydruk, wiadomo, jeżeli użyjemy acetonu, detale są zgubione, prawda? Tutaj ta nie ma ani brwi, ani oczu.
Plus wydruk robi się śliski i lśniący, co też nie zawsze jest pożądane, nie w każdym modelu naszych okularów na przykład.
Tak.
Dlatego opracowujemy już od jakiegoś czasu proces alternatywny dla tej standardowej obróbki acetonem. Oczywiście nie da się ukryć, że i aceton jest tu wykorzystywany, i jest tu także proces obróbki mechanicznej, ale poza tym korzystamy też z kilkustopniowej obróbki ilomaś rozpuszczalnikami, która doprowadza do tego, że powierzchnia jest matowa i nie zatracamy też detalu. Na powierzchnię matową o wiele łatwiej nałożyć jakąkolwiek farbę lub lakier, tak żeby ją zabezpieczyć.
W sumie chyba wszystko. Jeszcze bym, Andrzej, poprosił cię na chwilkę.
Jakbyś mógł opowiedzieć parę słów jeszcze na temat tej mapy Europy.
Tak, mapa,
Po co ją zrobiliście?
żeby zadawać trud ludziom, zwłaszcza z różnych innych firm, gdzie im dajemy rozsypaną i mówimy, żeby ułożyli, skoro to takie proste. Tak naprawdę mapa powstała na zapotrzebowanie edukacyjne. Jedna ze szkół zwróciła się do nas z prośbą o przygotowanie paru pomocy dydaktycznych. Mapa była pierwszą rzeczą, którą tak naprawdę im porzuciliśmy. Okazało się, że jest fantastycznym pomysłem. Już teraz ją w kilkudziesięciu sztukach sprzedaliśmy do szkół. No jest dużo łatwiej uczyć geografii, kiedy każde dziecko na ławce dostaje mapę. Oczywiście mapa w wersji do szkół posiada różne kolory, jest różne kolorystycznie, kraje są rozróżnione, żeby było łatwiej trochę. Aczkolwiek no, dzięki temu no, faktycznie nauka geografii czy nauka w szkołach stała się przyjemniejsza. Akurat tutaj mówimy o mapie, ale tak samo to są bryły, różnego rodzaju elementy do doświadczeń fizycznych. Tego jest całe spektrum.
Też to jest chyba bardzo przydatne, jak toczy się wojna światowa i się szybko i gwałtownie zmieniają granice państw.
Tak, zwłaszcza że jak łatwo projektujemy, to w tym momencie przełożyć kawałek Estela jednego do drugiego to nie jest takie trudne. No tutaj jest, możemy powiedzieć, że wersja tradycyjna mapy jest pokojowa jeszcze, tak.
Pokojowa. Okej, <laughs> dzięki wielkie za rozmowę.
Dzięki wielkie.